Kiedy wystąpią u naszego bliskiego przesłanki do ubezwłasnowolnienia, możemy rozpocząć procedurę sądową. Ubezwłasnowolnienie następuje na podstawie postanowienia sądu okręgowego po weryfikacji przez sąd poczytalności danej osoby. Właściwym do rozpoznania sprawy o ubezwłasnowolnienie, czy to częściowe, czy też całkowite, jest sąd okręgowy, w którego okręgu zamieszkuje osoba, której wniosek o ubezwłasnowolnienie będzie dotyczył. Wniosek o ubezwłasnowolnienie może zgłosić małżonek tej osoby, której dotyczy wniosek, jej krewni w linii prostej oraz rodzeństwo, jak również jej przedstawiciel ustawowy, bądź też prokurator. Wniosek o ubezwłasnowolnienie lub dołączone do niego dokumenty medyczne muszą uprawdopodobnić istnienie choroby psychicznej, niedorozwoju umysłowego lub wystąpienia innego rodzaju zaburzeń psychicznych. Ponadto do wniosku należy dołączyć dokumenty potwierdzające przynależność wnioskodawcy do kręgu osób mogących wnioskować o ubezwłasnowolnienie danej osoby. Na przykład może być to odpis aktu urodzenia bądź aktu małżeństwa. We wniosku należy określić sąd, do którego składamy wniosek. Sprawy o ubezwłasnowolnienie rozpoznaje sąd okręgowy. Sąd, do którego należy złożyć wniosek, to sąd w okręgu, którego zainteresowany w sprawie ma miejsce zamieszkania bądź pobytu. Miejscem zamieszkania jest miejsce, w którym stale przebywa i ma zamiar tam być. Oznacza to, że miejscem zamieszkania będzie miejsce, gdzie zainteresowany w sprawie przebywa na stałe i chce tam przebywać. Zainteresowanym w sprawie będzie osoba, co do której sąd ma orzec o ubezwłasnowolnieniu. Jeżeli zainteresowany przebywa stale w szpitalu, z dala od swojego miejsca zamieszkania, to wniosek należy złożyć do sądu okręgowego, w którym okręgu jest położony szpital. Wniosek może być przesłany pocztą lub oddany w biurze podawczym sądu.
We wniosku należy określić wnioskodawcę, czyli osobę, która domaga się orzeczenia o ubezwłasnowolnieniu. Wniosek o ubezwłasnowolnienie może być złożony przez jedną lub więcej osób. Może być złożony przez małżonka, krewnego w linii prostej, to jest rodziców, dziadków, pradziadków, dzieci, wnuki, prawnuki, rodzeństwo oraz przedstawiciela ustawowego, bądź też prokuratora, rzecznika praw obywatelskich. W sprawie o ubezwłasnowolnienie występują osoby, które nazywamy wnioskodawcą i zainteresowanymi w sprawie. Łącznie nazywamy ich uczestnikami postępowania. Wnioskodawcą nazywamy osobę, która składa wniosek. We wniosku również należy określić imię, nazwisko, adres zamieszkania oraz numer PESEL wnioskodawcy oraz zainteresowanego. Jeżeli wniosek jest składany wspólnie, należy podać dane wszystkich wnioskodawców. W sprawie uczestniczy również prokurator. W postępowaniu ma on zadanie zapewnić ochronę praw i wolności osoby, której wniosek dotyczy. Nie oznacza to, że prokurator będzie co do zasady sprzeciwiał się ubezwłasnowolnieniu. Jego obecność ma na celu między innymi sprawdzenie, czy wniosek o ubezwłasnowolnienie nie został złożony w złej wierze. Dodatkowym uczestnikiem będzie również ustanowiony przez sąd kurator bądź zarządca tymczasowy dla zainteresowanego. We wniosku określamy, czy domagamy się ubezwłasnowolnienia częściowego, czy też całkowitego. Celem ubezwłasnowolnienia częściowego jest zapewnienie pomocy takiej osobie w prowadzeniu jej codziennych spraw. Sąd wyznacza kuratora, który zapewnia takiej osobie pomoc. Celem natomiast ubezwłasnowolnienia całkowitego jest zapewnienie pełnej opieki dla takiej osoby. Wówczas sąd wyznacza opiekuna, który zapewnia takiej osobie opiekę.
Do wniosku dołączamy zaświadczenie o stanie zdrowia bądź też inne dokumenty, które mają uprawdopodobnić konieczność ubezwłasnowolnienia. Jednakże podczas postępowania sąd zleca z własnej inicjatywy przeprowadzenie badania lekarskiego. Jest to badanie przeprowadzone przez lekarzy sądowych. Często zdarza się, że osoba, wobec której złożono wniosek o ubezwłasnowolnienie, od dłuższego czasu leczy się i lekarze sami informują rodzinę, że warto jest przeprowadzić takie postępowanie. Zdawałoby się, że w takim wypadku nie potrzeba jest przeprowadzać dodatkowego badania. Jednakże sąd musi z urzędu przeprowadzić takie badanie, żeby niezależni lekarze mogli wypowiedzieć się na temat stanu zdrowia ubezwłasnowolnionego. Dowody z dokumentów należy wskazać we wniosku i dołączyć do niego jako załączniki. Dowody można załączać do wniosku w kopiach. Wyjątkiem są akta stanu cywilnego, takie jak akt urodzenia czy akt małżeństwa i tym podobne. Te dokumenty co do zasady muszą być załączone w oryginale. Sprawa o ubezwłasnowolnienie może trwać wiele miesięcy od złożenia wniosku. W tym czasie zainteresowany nadal będzie samodzielnie decydował o sobie i o swoim majątku. Może się więc zdarzyć, że dalej będzie podejmował decyzje, które nie będą dla niego korzystne. Aby zabezpieczyć uczestnika i jego majątek, można złożyć wniosek o ustanowienie tzw. doradcy tymczasowego. Będzie to osoba, która będzie mogła kontrolować działania zainteresowanego już w trakcie trwania postępowania. Będzie również potrzebna jej zgoda na ściąganie przez uczestnika zobowiązań, takich jak sprzedaż mieszkania, wzięcie kredytu, a także innych czynności rozporządzających swoim majątkiem. W przypadku ustanowienia doradcy tymczasowego możliwe będzie już w trakcie postępowania zabezpieczenie uczestnika przed niekorzystnymi działaniami. Doradca tymczasowy może żądać wynagrodzenia za wykonywanie swoich zadań. Wynagrodzenie jest wypłacone z majątku zainteresowanego. Jeżeli w majątku nie ma środków na wypłatę wynagrodzenia, to wynagrodzenie wypłaca osoba, która żądała ustanowienie doradcy tymczasowego.
Po przeprowadzeniu postępowania o ubezwłasnowolnienie sąd okręgowy przesyła postanowienie do sądu rejonowego, gdzie sąd wyznacza osobę opiekuna lub kuratora. Zarówno kuratorem lub opiekunem może zostać osoba najbliższa osobie zainteresowanej lub osoba z najbliższej rodziny. Jeżeli jednak żaden członek rodziny nie wyrazi na to zgody, sąd wyznacza opiekuna lub kuratora z osób niespokrewnionych z zainteresowanym. Do każdego pisma procesowego, w tym także wniosku o ubezwłasnowolnienie, należy załączyć załączniki. Załącznikiem będzie między innymi odpis wniosku dla uczestnika, prokuratora bądź małżonka osoby zainteresowanej. Do sądu pismo składa się w takiej ilości egzemplarzy, aby mógł on się z nim zapoznać sąd oraz uczestnik, prokurator bądź ewentualnie małżonek albo inny uczestnik postępowania. Jeśli w sprawie uczestniczy więcej osób, to dla każdego z nich należy załączyć odpis pisma i załączników. Można tą regułę zapamiętać w taki sposób, że składając pismo oddajemy jeden z jego egzemplarzy sędziemu, tak aby mógł go przeczytać, a kolejne egzemplarze pisma składamy uczestnikowi bądź uczestnikom, prokuratorowi. Do wniosku dołączamy dowody w postaci np. zaświadczeń od lekarza, aktu urodzenia lub akt małżeństwa. Należy wykazać przed sądem, kim jest się dla zainteresowanego. Ponieważ i takimi dokumentami, które mogą określić, kim jesteśmy dla zainteresowanego, są to akty urodzenia bądź akt małżeństwa. Składając wniosek o ubezwłasnowolnienie, należy go opłacić. Koszt opłaty sądowej wynoszą w tym przypadku 100 zł. Podsumowując, gdy wystąpią przesłanki do ubezwłasnowolnienia naszego najbliższego członka rodziny, możemy złożyć wniosek do sądu okręgowego właściwego miejscowo dla miejsca pobytu zainteresowanego. Do wniosku załączamy dowody w postaci zaświadczeń lekarskich oraz dokumenty określające stopień pokrewieństwa w postaci np. aktów urodzenia bądź aktów małżeństwa. Sąd z własnej inicjatywy przeprowadzi dowód z opinii biegłych sądowych, którzy określą, czy zaistniały przesłanki do ubezwłasnowolnienia. Sąd po przeprowadzeniu całego postępowania dowodowego w kończącym sprawę postanowieniu określi, czy zaistniały przesłanki do ubezwłasnowolnienia oraz i czy to ubezwłasnowolnienie będzie częściowe, czy też całkowite. Następnie sprawę sąd okręgowy przekaże do sądu rejonowego, również właściwego ze względu na miejsce pobytu zainteresowanego, w celu wyznaczenia opiekuna dla osoby ubezwłasnowolnionej całkowicie, bądź kuratora dla osoby ubezwłasnowolnionej częściowo.